Wegańskie brownie o smaku bounty to moje najnowsze ciacho na blogu, które z pewnością podbije wasze serca. Musicie mi uwierzyć na słowo. Jeśli macie jednak ochotę na tradycyjne brownie, to zachęcam do odwiedzenia mojego przepisu na brownie z truskawkami. Wegańskie ciasto bounty to moje pierwsze wegańskie ciasto w tym roku i z pewnością nie ostatnie. Przygotowałam pyszne wegańskie brownie czekoladowe z dodatkiem kremu kokosowego na bazie kaszy jaglanej i wiórków kokosowych. Spód wyszedł zbity, zakalcowaty i mięsisty. Tak właśnie powinno smakować i wyglądać brownie. W moim przypadku to wegańskie brownie stanowiło bardziej spód do ciasta i piekłam je w tortownicy o średnicy dwadzieścia cztery centymetry. Jeśli będziecie chcieli je przygotować bez kremu kokosowego i polewy, to wystarczy je upiec w nieco mniejszej foremce, żeby wyszło nieco wyższe. Pamiętajcie, że brownie praktycznie nie rośnie w trakcie pieczenia, więc najlepiej je piec w małych foremkach. Do przygotowania mojego wegańskiego brownie użyłam wysokiej jakości surowej czekolady ciemnej R A F siedemdziesiąt procent na wagę myślnik BioCocoa od polskiego producenta ekologicznych czekolad i produktów czekoladowych. Ta gorzka czekolada została wytworzona z surowych ziaren kakaowca, w której gorycz surowego ziarna przenika się z karmelową nutą nektaru z kwiatu palmy kokosowej. Tabliczka tej czekolady zaskakuje łagodnością, przy czym nie jest pozbawiona swojego intensywnego charakteru. Jeżeli cenisz sobie zdrowe odżywianie i chcecie aktywnie dbać o środowisko naturalne, to polecam słodycze Zero Waste, które są sprzedawane na wagę bez T Z W opakowań jednostkowych. W ofercie marki znajdziecie między innymi czekoladę na wagę z ciekawymi dodatkami, suszone owoce i orzechy oblewane czekoladą różnego typu oraz kuwertury. Ich cały asortyment oferowany jest w dowolnej gramaturze i pakowany w biokompostowalne opakowania. Co więcej, produkty sygnowane marką Octo Chocolate są certyfikowane ekologicznie, bezglutenowe, bezmleczne i słodzone wyłącznie cukrem kokosowym. Dlatego będą idealnym uzupełnieniem diety wegańskiej czy bezglutenowej. W ofercie firmy znajdziecie między innymi surowa czekolada wytwarzana z nieprażonych ziaren kakaowca, czekolada z dodatkiem orzechów laskowych, pistacji czy migdałów, suszone owoce w czekoladzie deserowej, kremowej lub białej, N P, śliwki, figi, morele i jagody goji, orzechy w polewie czekoladowej, N P, orzechy brazylijskie, macadamia czy pecan, kuwertura czekolady białej, ciemnej, migdałowej czy kokosowej. P S Mam dla Was kod zniżkowy o wartości piętnaście procent rabatu na kategorię Kupuj na wagę na hasło, po prostu pycha piętnaście, będzie on aktywny do końca stycznia. Przepis na wegańskie brownie bounty. Składniki: brownie, cztery płaskie łyżki oleju kokosowego, sto pięćdziesiąt gramów surowej czekolady ciemnej R A F siedemdziesiąt procent na wagę, biococoa jeden szklanka aquafaby z około jeden przecinek pięć puszki słoika ciecierzycy, trzy cztery szklanki ksylitolu jeden trzy szklanki kakao jeden dwa łyżeczki proszku do pieczenia jeden i jeden trzy szklanki mąki N P orkiszowej lub pszennej, opcjonalnie jeden łyżka cukru z prawdziwą wanilią, krem kokosowy, jeden dwa szklanki suchej kaszy jaglanej, jeden szklanka mleka kokosowego, jeden przecinek pięć szklanki wody, jeden dwa szklanki wiórków kokosowych, dwa łyżki miodu, trzy do czterech łyżki ksylitolu, do smaku, polewa czekoladowa, osiemdziesiąt gramów surowej czekolady ciemnej R A F siedemdziesiąt procent na wagę, biococoa jeden płaska łyżka oleju kokosowego. Kopiuj jak zrobić wegańskie brownie czekoladowe. Krok jeden. W mniejszym garnku rozpuszczamy na bardzo małym ogniu pokruszoną czekoladę, sto pięćdziesiąt gramów, z olejem kokosowym, cztery płaskie łyżki. Mieszamy do momentu roztopienia czekolady i powstania jednolitej masy. Odstawiamy do przestygnięcia. Krok dwa. Dwie puszki ciecierzycy wyciągamy z lodówki. Do miski wlej aquafabę, jeden szklankę, z puszki ciecierzycy. Ja użyłam jeden przecinek pięć puszki. Ubijamy na sztywną pianę na wysokich obrotach miksera. Dodajemy stopniowo po jednej łyżce ksylitolu. Najlepiej go zblendować wcześniej na puder. Powinna powstać sztywna, błyszcząca piana. Do osobnej miski wsypujemy mąkę orkiszową, jeden i jeden trzy szklanki, można użyć N P pszenną, proszek do pieczenia, jeden dwa łyżeczki, kakao, jeden trzy szklanki, a także opcjonalnie cukier wanilinowy, jeden łyżka. Wlewamy przestygniętą czekoladę i delikatnie mieszamy z suchymi składnikami za pomocą łyżki do powstania jednolitej masy. Następnie dodajemy ubitą aquafabę i ponownie mieszamy, bardzo delikatnie, aż składniki się połączą. Krok trzy. Przygotowane ciasto przekładamy do keksówki czy do tortownicy, u mnie o średnicy dwadzieścia cztery centymetry, wyłożonej papierem do pieczenia. Wkładamy do nagrzanego piekarnika do temp sto osiemdziesiąt stopni. Pieczemy przez dwadzieścia do dwudziestu trzech minut, góra-dół, bez termoobiegu. Od razu uprzedzam, że wyjdzie wam ono dosyć niskie. Brownie powinno być nieco niedopieczone, zbite i zakalcowate. Dopiero po całkowitym przestygnięciu powinno nabrać odpowiedniej konsystencji do krojenia. Krok cztery. Kaszę jaglaną, jeden dwa szklanki suchej kaszy, wsypujemy na sitko i porządnie płuczemy pod zimną wodą. Wsypujemy do garnka. Wlewamy wodę, jeden przecinek pięć szklanki, i mleko kokosowe, jeden szklanka. Gotujemy na małym ogniu co chwilę mieszając przez jedenaście do trzynastu minut. W tym czasie warto zaglądać do kaszy i mieszać, żeby się nie przypaliła, gdy wchłonie całą wodę. Ewentualnie dolewamy odrobinę więcej wody. Ugotowaną kaszę odstawiamy do lekkiego przestygnięcia, a po tym czasie blendujemy na gładką masę. Wsypujemy wiórki kokosowe, jeden dwa szklanki. Dosładzamy do smaku, dajemy miód, dwa łyżki, i ksylitol, trzy do czterech łyżki. Jednak jeśli chcecie, możecie dodać więcej ksylitolu lub opcjonalnie dodać kilka kostek białej czekolady czy odżywkę białkową o smaku białej czekolady. Krok pięć. Przestygniętą masę kokosową nakładamy na zimne brownie. Wyrównujemy i odstawiamy, aby kasza całkiem przestygła. Krok sześć. W tym czasie w kąpieli wodnej roztapiamy czekoladę gorzką, osiemdziesiąt gramów, wraz z olejem kokosowym, jeden płaska łyżka, do uzyskania gładkiej polewy czekoladowej. Wierzch ciasta oblewamy polewą czekoladową i opcjonalnie dekorujemy odrobiną wiórków kokosowych.